Witam was, kochani, bardzo serdecznie, ja jestem karwasz10, a oto jest kolejna część Zagrajmy w Prototype. Jak się dzisiaj bawicie, bo ja świetnie, głównie dlatego, że pies mi narzygał na wykładzinę przed kompem. Tak, to jest taki dzień. No pewnie zapytacie jaki. No oczywiście taki, kiedy się wszystko udaje. Oczywiście udaje się spieprzyć. Ale nie zrażony tym problemem. <clears throat> Umyłem sobie ten dywan i... O kurde, włączyłem detektor. Dobra. Wchodzimy. Przypominam, że Alex został trafiony.
Using the parietal lobe resembling a parasitic
Wstrzyknięto mu toksynę, która
Dr. Ragland?
Already said I won't deal with my medical opinion.
zrobiła mu na plecach tego grzyba, przez co nie możemy używać specjalnych mocy, czyli
I'm impressed.
What is it you want exactly?
pazurów i reszty.
Your help stopping the virus.
Why?
You could say I'm symptomatic. So pick a side.
I'll tell you what I know. But first, we need to find where the military has Patient Zero.
Okay, the bodies from the first outbreak are the key. Blackwatch Spectres took them. Find the Spectres, find the bodies. Maybe I can find some answers.
Dobrze, czyli doktor nam pomoże z tym naszym wirusem w zamian za znalezienie dla niego pacjenta 0. Kim może być pacjent 0? Dobra, nieważne. Lecimy. Jesteśmy zaraz prawie na miejscu. Dookoła są detektory, jak widzę na minimapie tutaj biegają jakieś świry, pewnie wróciły dopiero co i jemu powiedziały, że to nie dla nich. Tam widziałem reklamę GameSpotu. Dobra. Co to za cel?
Musimy pożreć dowódcę. Przy okazji widzę tutaj parę celów. Pożryjmy sobie te cele. Pewnie oni wszyscy są dowódcami czołgów. Właściwie czego dowódcami? Wiem, że wojskowymi, ale jakimi konkretnie? Super. O, mogę użyć kamuflażu. Super. Nie ten czołg. Złaź. To będzie ten czołg. Właź, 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 bo zaraz umrzesz.
Primary strike package dispatched. Clear the zone, over. Strike package is go. Repeat.
I filmik.
Captain Lim. At ease, Trooper. Get on the horn and tell them we've secured the Penn Station bodies. I'm taking the heavy armor to destroy a hive. Get control points up in this area, then rendezvous with us at Gentek. Yes, sir.
Czyli naszym celem jest Gentek.
I need to find Lim.
Wysiadam z tego. Zaraz zginiemy, zaraz zginiemy. No i fajnie. Ale jak fajnie leciał.
I need to find Lim.
<clears throat> Jak ciekawie. Przywróciło nas w tym miejscu, gdzie wchłonęliśmy tego generała, czy kogoś jeszcze innego. Nie wiem, słabo znam się na stopniach wojskowych. Kurde. O kurde. To jest kanapa z poprzedniego odcinka. Ale to nie jest zwykła kanapa. Spójrzcie na te dziury, to jest kanapa zombie. Mści się na nas z zagrobu za to, że użyliśmy jej jako broni do walki z kapitanem Crossem. Kurde. Kapitanem Crossem.
Po schodach raczej nie wjadę, więc jedziemy tędy. Kurde. Ale ten czołg gównia nie jeździ.
How do you catch the attention of an officer? You start killing all his men.
Co nim rzuciło? Nieważne. Wolę nie wiedzieć. Aha, tutaj łowcy są. O kurde. No i przybywa grupa uderzeniowa. Super. Co jest? Więcej bestii. Nie no. Nie przeżyję. Znowu padnę. Przy okazji rozwalę detektor. Czemu ja mam niszczyć te czołgi? Rany, masakra się dzieje na ekranie, masakra. No i fajnie. Oj, ten odcinek będzie bardzo ciekawy. Dlaczego oni do mnie strzelają? Z drogi.
W ogóle to jest jakiś inny czołg już chyba. To nie jest UPC. UPC strzelało ogniem ciągłym, a ten strzela bardziej takimi ciężkimi, zwykłymi pociskami czołgowymi. Kurde. A miało być tak dobrze. Jej. <clears throat> Wiecie co? Załatwię to inaczej. Pozbędę się tych strzelców stąd. Co to było? Czemu oni mnie biją akurat w tym momencie? Dobra. Nie mamy żadnej specjalnej mocy, ale mamy chociaż ten... Mamy chociaż tą wyrzutnię. Dobrze. Robi się lepiej. Zauważyłem. Tak. O, zatrzymaj się. Kurde. Nie, idę stąd. Dobrze, spokojnie. Ja nie będę wkurzony. Nie będę krzyczał.
Może teraz pójdzie lepiej. Dobra. Teraz na budynki. Pożarliśmy sobie jednego. Oddaj nam swoją bazukę. Nie no, co tu się dzieje w ogóle? Kurde, ja już wiem, jak będzie się nazywał ten odcinek. Będzie się nazywał Autor płakał, gdy nagrywał. Tak jak się mówi, kurier płakał, gdy przynosił albo nie wiem. Nie, nie, kończę to zdanie w tym miejscu, bo jeszcze zrobię z siebie większego idiotę niż jestem. Ta gra jest wredna. Może jakieś ulepszonko? Może coś przeżywalnościowego? <clears throat> Weźmy to. To. I to. Jeszcze to jedno w życie. I to nam powinno starczyć. Zaraz zacznę być bardzo zdenerwowany. Jak to mogło się stać? Ale nie, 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 ja się nie denerwuję. Ja sobie stąd po prostu idę. Zostawcie mnie, przebrzydłe bestie.
Dopiero co jechały czołgi z tej strony, a teraz jadą z drugiej strony. Super. No złaźcie mi z drogi. A kurde, nie wiem, kto wymyślił ten, kurde, quest. Tutaj chyba, kurde, projektant płakał, gdy robił. Projektant płakał, gdy wymyślał, bo inaczej to się na pewno nie wydarzyło. To się musiało rodzić w bólach, w męczarniach. I na pewno autora boli to bardziej niż nas. Dobrze jest, zniszczyłem tamten czołg. Jest nowy. Nowy dla nas. Właź do środka.
Deploying package. Repeat, deploying primary strike package. Over. We're go. Initiate the strike.
Z tego, co przeczytałem, chyba jesteśmy przy punkcie kontrolnym. Cel wykonany jest. Mogę uciekać? O! Jest cel do pożarcia. No. Bestie nieczyste. Won ode mnie. Bunny hopem. Bunny hopem ta strategia zawsze się udaje. Poza pewnymi wyjątkami. Na pewno nie dożyję. No i nie dożyłem. <clears throat> Czy jesteśmy przy tym questie, co mam nadzieję, że jesteśmy? To nie Teo. Tak, jesteśmy w tym momencie, gdzie chciałem być. I mamy dość zdrowia, żeby otworzyć i wejść. Otworzył bez problemu.
Sir, Director McMullen surrendered the bodies to a civilian.
Ragland?
Yes, sir.
You did the right thing, son. Your new orders are this. Recover all samples, bodies, and evidence from Dr. Ragland. Bring them to base AE1.
Ragland?
If he doesn't interfere, leave him be. He's already implicated. He won't talk.
And McMullen, sir.
It's time for the doctor to learn who's in charge of this little excursion.
<clears throat> A więc nasz miły doktorek walczy przeciwko McMullenowi. Chyba że walczył wcześniej. A to już jest... A teraz się zmieniło. Ale raczej nie. Przy okazji nowe wspomnienia.
It was perfect. They used Karen to get to me. Used the genetic material I'd collected to make a weapon to try and take me out. By the time I discovered she was working for Blackwatch, she was gone. But I had a bigger problem. A weaponized cancer was eating me from the inside out. I needed a doctor, okay? A special kind of doctor. I needed Ragland.
How did it feel to be infected with something you couldn't control?
Like my own body wanted me dead.
Did you ever consider how the parasite felt? An intelligent cancer ripped from its host.
Yeah, I did. Once. Right before I killed it.
Z kim on rozmawia? Z Crossem? Dobra, dzień ósmy, 49% zarażenia całej populacji. <clears throat> To nieźle sobie ten wirus poczynia. Dobra, ale to już jest 20 minuta, tutaj krąży pełno kruków czy wron. Nieważne. Popatrzmy sobie na tą część miasta, a tym miastem jest Nowy Jork. Na tą część, która jest jeszcze niezarażona, <clears throat> której zarażenie nie obejmuje. I tym optymistycznym akcentem zakończę ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapki w górę, łapki w dół. Do zobaczenia w kolejnej części. Zagrajmy w Prototype. Cześć!